Cześć, witajcie. Zobaczymy najpierw, co tutaj się dzieje. Jak wyglądają nasze ustawienia, głośność, wbudowany dźwięk audio, głośność. Weźmiemy troszkę, podkręcimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I to też. Mikser dźwięku. Cisza. Recording, output, input, input, one, two, one, two, three. Mm. Dlaczego to tak? Aha, bo to ten mikro, ten mikrofon. Ok. Włączamy teraz nasze urządzenia i zobaczymy, co teraz się będzie działo. Input, output, recording, playback. Niech zobaczymy najpierw te input. Wejście analogowe. Tutaj mamy drugi jeszcze. Włączymy sobie w, w dźwięku narzędzia dźwięku Q Jack C T L i później sobie włączymy Q Jack R C D, to jest Q Jack Recorder, dlatego że on nie za bardzo chce jednocześnie na, y, nagrywać dźwięku y, przez Vokoscreen. A, zobacz. I teraz zrobimy setup, default. I tutaj nam się pokazuje, to jest ta zewnętrzna karta. Przełączymy sobie to na właśnie na U S B i zobaczymy, co będzie. O tak. I OK. I spróbujemy zrobić start i zobaczymy, co. Could not connect. OK.
A teraz co tutaj się dzieje? No nic. Widocznie nie może jednocześnie. Zatrzymamy na chwilę tego i zobaczymy, czy się... Albo stop. Teraz coś słyszę. Aha, gitara jest. Tylko nie wiem... A, i mikrofon, okej. To już wiemy, gdzie jesteśmy. Teraz prawdopodobnie mógłbym ten mikrofon też podłączyć. On jest na piątce. Mógłbym go podłączyć do obu kanałów. Raz, dwa, trzy. Nie. Raz, dwa, trzy. On jest podłączony do tego. Aha, no bo to jest niby mono. A tutaj jest sześć kapcia. A, może trzeba byłoby też do tego tutaj mm, playbacku. Tak, tak, teraz słyszę go na obu słuchawkach. A gitara na krzyż trzeba to chyba do playback one też. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Aha! Jesteśmy uratowani. O, coś tutaj. Gitara gra. A ten się Zobaczmy na to, co tutaj nam pokazuje. Głośnik jest wyciszony, to nie szkodzi, a tutaj tylko nie wiem, czy to znowu, czy to mikrofon. Raz, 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 dwa, trzy. Czy to mikrofon wbudowany do tego e, laptopa, czy raz, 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 dwa, trzy. Czy ten mikrofon zewnętrzny. Zobaczmy tu wbudowany dźwięk. A alternatywny. Hmm. Nie ma. Monitor, wbudowany dźwięk, czyli ta ALSA się nie za bardzo chce zgadzać z tym jackiem. Jeszcze raz. No nic, spróbujemy. Um, spróbujemy Audacity. Czy nam Audacity, bo jeżeli dałoby się nagrywać jednocześnie przy było dobrze. Się przekonamy. Coś tutaj do Ardoura nie. Okej, spróbujemy nagrywać. Nie wiem w dalszym ciągu, czy to jest wewnętrzny mikrofon, czy ten zewnętrzny. I jak gitara będzie brzmiała.
No nic, zobaczymy. Ok, spróbujemy nagrywać. Teraz nie słyszę, nie wiem w dalszym ciągu, ale popatrzymy na grafie. Tutaj się nie pokazuje. Graph, edit, range. No nic, trzeba kombinować dalej. Ok, spróbujemy nagrywać. Nie wiem w dalszym ciągu, czy to jest wewnętrzny mikrofon, czy ten zewnętrzny. I jak gitara będzie brzmiała. No nic, zobaczymy. Tutaj to jest sama ta opcja zaznaczona. To jest mikrofon na gniazdku piątym i gitara na gniazdku szóstym. Ok, teraz mamy i monitor, i E, ten sto dziewięćdziesiąt dwa czternaście analogowy. Stop. No i teraz wszystko, co Bozia tutaj dała. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i patrzymy, co się nagrało. Teraz włączyłem mikrofon. Gitara tu pokazuje, pokazuje się na, i na, na tej konsoli, że jest dźwięk i z gitary, i z um, mikrofonu dynamicznego. Tylko że mikrofon jest prawie na całkiem dokręcony, a gitara tak na trzy czwarte. Większość obie, obie gardły. U, teraz przesunęła o wiele. To jest za dużo. Jak się ma nawet pokazuje czasami dwa. Ok, to już jest, wiemy co, o co chodzi. I to tyle. Trzymajcie się, pa pa.